Dzisiaj gramy znowu w Janusz Simulator. Dzisiaj znowu gramy w Janusz Simulator. O, sorry. Y, jak mnie nie słychać, to napiszcie w komentarzu. Ale tak, to dobra. Dzisiaj będziemy napadać na sklep w Janusz Simulator. Jest taka opcja. Na Biedronkę. O nie, reklama jest. Reklama jest, poczekajcie. Dobra, jestem już. Dobra, jestem już. Te, najpierw się naj, najpierw weźmy wszystkie procenty. Nie mamy gicy, więc możemy napaść. Hmm, napadnij na sklep. Nie ma. Niepowodzenie jest. Dobra, jeszcze raz. Udało się. Tak, to działa tak, że musimy na czas wyjść. Mamy teraz. Tak, dobra. Teraz sobie możemy kupić... Nie wiem co, ale coś sobie kupmy. Sandały? Po co nam sandały? Dobra, kupujemy. Bieremy. Ale nabieremy. A nie, nie mamy hajsu. To jeszcze za drogo, jak na takie coś, ale dobra. Dobra, teraz ja spróbuję tu... Spró- może zagramy w gang z pleśniaków, on daje dużo. O nie, przegrałem. Dobra. Fight. Dobra. O, mamy tyle. Dobra, czternaście tysięcy, na co nam starczy? Na nic.
Dobra. Sorry, że w poprzednich odcinkach słabo było mnie słychać, ale no nie kontrolowałem tego. Teraz będę starał się głośniej mówić. <clears throat> Dobra, tak, zbliżniaku. On jest dosyć prosty. Po prostu musisz cały czas zdobywać dziesięć mana i dawać to. Bo to mu zabiera najwięcej. I wtedy po prostu masz hajsiwo za free. Chcecie cięcie, żeby jak ja tutaj tak dużo, czy nie? Dobra, nieważne, i tak nie odpowiecie, więc zrobię cięcie i zarobię trochę. Ile już pozarabiałem? sto cztery tysiące dwieście dwadzieścia pięć, ale musimy mieć, uwaga, uwaga, ile to było? Chyba sto pięćdziesiąt tysięcy. Tak, sto pięćdziesiąt tysięcy. Wtedy będziemy mieć coś, czego mój kolega jeszcze nie ma. I będziemy szczęśliwi. Ale pewnie to on pierwszy zdobędzie Passata. Dobra, kolejne cięcie robię, yy, bo potrzebne będzie. Bo przecież nie chcę, żeby film trwał dwadzieścia cztery godziny. Pa, nie pa. A raczej nie pa, tylko po prostu cięcie jest. Dobra, już możemy kupić. Już możemy kupić sobie na Ali Januszu tą czapeczkę. Bieranki. Co ona nam dała? Zupełnie nic. Tak jak sandały działa. Haha. Okej. Okay. Może coś w samolocie się zmieniło.
Mam mało hajsu ogólnie, więc może muszę napaść na sklep. Nie, w samolocie nic się nie zmieniło. Zostałem skamowany. No, to działa po prostu coś, coś takiego jak Sundown. Płacisz czterdzieści tysięcy, tutaj nawet drożej, za coś, co i tak nie działa, więc... Ale Sundown też musimy mieć, żeby mieć wszystko, co się da, więc... Yy, napadnijmy na sklep. Bo taki jest tytuł odcinka w końcu, więc napadnijmy. Napadamy, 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 napadamy. Nie, nie, nie mamy czasu. Ko jest. Dostałem, dobra. Dobra, znowu napadnijmy. No przecież możemy tak cały czas napadać. Być takim jakimś gangsterem ekstra. Ja się boję, że raz... No dobra. Dobra, nieważne. Może popracujemy uczciwie. Wyjdź. Dobra, no. Ej, no co się stało? Gra mi się popsuła. Gra mi się chyba popsuła, poczekajcie. Nie, naprawiła się już, dobra. To było na tyle z tego odcineczka. Eee, więc no. Janusz Lab International, co? Kupno. Dobra. Pa. Kończymy odcineczek. Pa.